Cześć! Jestem umówiony z Kacprem na nagrywanie filmów na mój kanał. Mieliśmy nagrywać dzisiaj analizę techniki, ale właśnie wpadłem na taki pomysł, że zrobię całkiem coś innego. Także Kacper zaraz przyjdzie tutaj na siłownię, ale zamiast kręcenia materiałów analizy techniki zrobimy hardkorowy trening pleców, czyli dokładnie to, co tak spodobało Wam się ostatnim razem, kiedy Kacper dosłownie prawie zemdlał na treningu po robieniu klatki piersiowej. Także zaraz zadzwonię do niego i jeszcze go nie będę uprzedzał, że za chwilę będzie robić plecy.
Dzień dobry, panie Szymonie, co tam słychać?
No, cześć Kacper, za ile będziesz?
Wiesz co, będę za jakieś 2 minutki, bo chciałem sobie zrobić aeroby teraz.
Aeroby przed analizą techniki. No dobra, to ja będę czekał na ciebie tutaj już przy recepcji.
Okej, dobra.
No hej.
Lecę, pędzę, siemaneczko.
Witam Państwa serdecznie. Tworzy się? O, że ostatnio miałem problem.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Kacper, niespodzianka.
Cześć. Co się dzieje?
Wiesz, po co Mateusz przyjechał?
Siemaneczko, nie.
Nie robimy analizy techniki. Robimy hardkorowy trening pleców. Dzisiaj.
Pleców?
Pleców.
Ale wiesz co, dzisiaj jest 8, a ja jakieś 7 godzin temu skończyłem robić plecy.
<laughs> Bo ja to jest wina.
O ja pierdzielę.
Pomagają się ludzie na kanale.
Proszę Państwa, żeby nie było, że jestem człowiekiem wymówką, dzisiaj jestem tutaj od 5 rano, wczoraj o 24 skończyłem robić plecy, dzisiaj znowu mam je zrobić, naprawdę, tak?
Prawda? No.
No. Dobra. A masz jakąś przetreningówkę?
<laughs> Zaraz się znajdzie.
Dobrze, okej, dobra, lecimy. Chodź. <laughs> Okej, dobra, jako że Szymon zaskoczył mnie troszeczkę dzisiaj, zamiast dwóch miarek, jak standardowo, sypniemy dzisiaj 3 i zobaczymy, czy podołamy temu brutalowi.
By poczuć energię, wjeżdża przetreningówka i jakby moje ciało było oblepione w mrówkach. Czuję mrowienie, że aż nie mogę ustać. Jak zaraz nie potrenuję, to wybuchnę jak wulkan. Do boju, dzieciak, dziś mnie nie
Jestem ciekaw, co ten Szymon dla mnie dzisiaj przygotował. Wczoraj ten trening był naprawdę ciężki, wiesz, nie to, że ja szukam wymówek, ale te plecy wczoraj po prostu spłonęły w ogniu. Ale dobrze, robię je teraz 3 razy w tygodniu, więc czwarty raz nie zaszkodzi, no nie? O, przedtreningówka już czuję. Powoli wjeżdża. Zobaczymy, co się będzie działo. <laughs> Opa.
Czekamy na Kacpra, zaraz przyjdzie. I już za chwilę zobaczycie, jak wygląda hardkorowy trening pleców. Cieszysz się, co? Jaki jest twój poziom szczęścia od 1 do 10?
Maksymalny, maksymalny, teraz maksymalny. Jestem taki nakręcony, to jest koniec świata.
A sam mówię, że chcesz poprawić te plecy.
Tak. Muszą być wielkie w końcu.
Jako pierwsze ćwiczenie Kacper będzie robił podciągania na drążku i będziemy to wykonywać w serii łączonej z wiosłowaniem pendleja. Teraz chodzi o to, żeby w pierwszym ćwiczeniu pracować bardzo mocno, podciągając ciało do góry, a w drugim ćwiczeniu bardziej będziemy pracowali nad grubością tych mięśni, które są w okolicach łopatki, właśnie wykonując wiosłowanie sztangi. Po zrobieniu wszystkich ćwiczeń z części ogólnej rozgrzewki, teraz Kacper robi ćwiczenia z gumami, które mu rozgrzewają i aktywują mięśnie, które sterują łopatką, czyli czworoboczny, mięśnie stożka rotatorów, po to, żeby ten trening mógł wykonywać i bezpiecznie, i skutecznie. I dawaj, zaczynaj. Hops. Nogi z przodu, brzuch napięty, łopatki i jedziesz, dawaj. Właśnie. Ładna technika, pełny zakres ruchomości. Nogi bardziej do przodu. Ta, plecy to nie przerewki.
Muszę poczuć ten emocji zastrzyk. Wolę być lwem niż się znaleźć w jego paszczy. Z kolejnym dniem zmaga się tutaj każdy. To nie pora na sen, trenuj, ruszaj do walki. Muszę poczuć ten emocji zastrzyk. Wolę być lwem niż się znaleźć w jego paszczy. Z kolejnym dniem zmaga się tutaj każdy.
Jeszcze jeden. Dobra.
To nie pora na sen, trenuj, ruszaj do walki.
I pendlej. W wiosłowaniu pendleja chodzi o to, żeby całą sztangę podnosić w jednej płaszczyźnie do góry. Nie ma tutaj żadnych łuczków do pępka, nie ma podciągania do klatki, do szyi. Chodzi o to, żeby sztanga pokonała najkrótszy możliwy dystans absolutnie w jednej linii. Hops. Dobra. I czas leci. Minuta. Będziemy mieć tylko minutę przerwy, także podejrzewam, że Kacper nie zrobi zbyt dużo podciągnięć. Wiadomo, podciągnięcia, jeśli robi się typowo na siłę, typowo na masę, muszą być jednak wykonywane z długą przerwą. Tutaj dzisiaj bardziej chcemy Kacpra zajechać, więc czas przerwy będzie bardzo krótki, tylko minutka.
100, 101 kilo. Aktualnie ważę 101 kilo, więc te podciągania może być trudno, no ale damy się.
No to masz pół minutki, zobaczymy, jak ci zostanie. Siłę. Kacper, 3, 2, 1 i jedziesz. Tak jest. Kacper macha. Pamiętajcie, jak robicie podciągania, zawsze robicie w pełnym zakresie ruchomości. Nie ma ograniczania ruchu, że podciągacie się na drążku, a potem wracacie tylko do tej pozycji. Nie, zakres musi być pełny, musicie wzmacniać wszystkie struktury w ciele. W pełnym zakresie przede wszystkim. Mocno. Dobra. I pendlej.
O co chodzi z tym skręcaniem łopatek? Za każdym razem, kiedy Kacper zaczyna powtórzenie, robi wkręcenie łopatek, to jest zrobione, to jest ruch, który się nazywa bend the bar i to jest wdrożone w trening po to, żeby zabezpieczyć stawy ramienne przed jakąkolwiek potencjalną kontuzją. Lecimy. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Dawaj, pomogę ci. Dawaj nogi. Dawaj nogi, dawaj nogi, no, to tu. I lecisz, dawaj, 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 no, mocno. Tak jest. Mocno. Odpychaj się nogami. Dawaj. I lecimy. Czas. Start. Lecimy następne dwa ćwiczenia. Kacper się szykuje, a wam powiem, o co chodzi z tym chwytem. Zobaczcie, mamy maszynę do wiosłowania i mamy jeszcze uchwyty. I teraz sama ta maszyna daje wam niewielki zakres, ograniczony zakres ruchomości. Jeśli dodacie te uchwyty, to dzięki temu będziecie mogli pracować w większym zakresie. Bardziej rozciągać mięśnie, a dzięki temu dostaną lepszy bodziec do wzrostu. Pięknie. Idziemy dalej, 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 dalej. A nie śmiejcie się z Kacpra, że podnosi małe ciężary. Jak się robi serie łączone, no to niestety siła spada bardzo, bardzo mocno.
Niektórzy myślą, że im szerzej złapiesz drążek, tym będzie bardziej wchodziło na szerokość, a im złapiesz wężej, tym będzie bardziej wchodziło na tą sympatyczną grubość mięśni, ale to nieprawda, bo ściąganie V-bara do klatki jest jednym z bardzo ciekawych ćwiczeń, które budują właśnie szerokość pleców, przez to, że obły większy pracuje tutaj bardzo mocno. Dobra, parę sekund zostało, jedziemy. 3, 2, 1 i lecisz. Tak jest. No, dawaj, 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 dawaj. Hops. No, mocno. Ok. I V-bar. Kacper siedzi, ale chyba faktycznie ten wczorajszy trening pleców daje ci się we znaki, co?
Dzisiaj naprawdę grubo go zrobiłem, ale dobrze, dobrze.
No i po co? I po co? <laughs>
<laughs> Dobrze.
A, od razu wyjaśnimy. Jeśli ktoś ma dobrą regenerację, dobrą dietę, dobrą suplementację i dużo snu, to nie jest tak, że trzeba czekać nie wiadomo ile czasu od trenowania danej grupy mięśniowej do następnego treningu tej samej grupy. Czasami można po prostu zrobić dwa treningi na tą samą grupę, jeden za drugim. Dzięki temu bodźce będą bardzo, bardzo mocne, ale tak jak mówię, musicie wiedzieć, co robicie. I pa. I jedziesz, Kacper. Dawaj, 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 dawaj. I mocno, hops. Tak jest. Dawaj. 10 ruchów ma wejść, jak nic. 3, 4, 5, 6. Dawaj, dawaj, dawaj. 7. Dawaj. 8. Jeszcze 2. Jeszcze jeden i nie ściągaj. Dobra. I dalej. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest. Dwa. Mocno. Mocno. Dawaj, dawaj, dawaj. No, jeszcze. Jeszcze jeden. Dobra. I dawaj, dobijasz. <laughs> Zobaczcie, jest jedna rzecz. Zima na siłowni jest 19 stopni. <laughs> Także to nie jest ściema, bo Kacprowi nawet pot wyszedł przez podwójną koszulkę na plecach.
Pięknie. Trzymasz się?
Tak.
To idziemy dalej. <laughs>
Mną liczy się tylko progres, choć ta droga nie jest lekką. Muszę poczuć ten emocji zastrzyk. Wolę być lwem niż się znaleźć w jego paszczy. Z kolejnym dniem zmaga się tutaj każdy. To nie pora na sen, trenuj, ruszaj do walki. Muszę poczuć ten emocji zastrzyk.
Następne ćwiczenie, które będziemy robić, to będzie wiosłowanie sztangielką połączone ze ściąganiem linek do bioder. No i dawaj, 10 ma być. Trzymaj plecy proste, łopatki ściągnięte, klata wypięta. I dawaj. 4. Dawaj mocno. 5. 6. 7. Dawaj jeszcze 3 ruchy, no. 2, jeszcze jeden ruch. Mocno. Dobra. Dobra. Zmiana ręki. Jeszcze 3 dawaj. Jeszcze 2. Jeszcze jeden musi wejść. Mocno. Dobra. Ok. Wiosłowanie sztangielkami to jest w ogóle bardzo ciężkie ćwiczenie. A Kacper jeszcze dodatkowo będzie robić połączone ze ściąganiem warkocza do bioder. Tak, pamiętaj, tu mocno rozciągaj te plecy. 4 ruchy jeszcze muszą wejść. Dawaj, mocno. No, dynamicznie. 3. Jeszcze 2 ruchy. I ostatni, dawaj. Dobra. Jeszcze 2 serie. Ok. Kacper, dawaj, ostatnia seria. To już jest koniec. Możesz zrobić do porządku. 10 ruchów. 4. Dawaj, 5. Dawaj, 6. 7. 8. 9. Jeszcze jeden. Dawaj, jeszcze jeden. Dobra, druga ręka.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dawaj jeszcze dwa. Mocno. Jeszcze jeden. Rzuć na ziemię. I dobijasz tutaj. Kacper dostał teraz 22 kg, czyli 8 kg mniej niż miał we wcześniejszych seriach, żeby zrobić drop set i dobić na maksa mięśnie. I druga. Było 6 w prawej, ma być 6 w lewej. Dobra. I chodź. 10. 9. I lecisz do końca. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Raz przy ostatnim. Przyciągnij, zatrzymaj. Nie ruszaj, nie ruszaj. 3, 2, 1. Dobra. <laughs> Teraz możesz paść. Dobra, Kacper. Koniec?
Wiesz co, mam do ciebie taką prośbę.
No.
Patrzyłem w lustro i te bicepsy są jeszcze za małe. Możemy zrobić jeszcze coś na biceps?
Jeszcze coś na biceps. Teraz, czy na następnym filmie?
Teraz, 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 teraz.
Teraz. Dobra, jedziemy, chodź. <laughs> Dobra, Kacper, prosiłeś o ciężki zestaw? Dobra, dostaniesz podwójnie łączoną serię. Nie. Potrójnie łączoną? Dobra, dostaniesz gigant serię. <laughs> Dobra, robisz zgięcia łokci ze sztangą, potem zgięcie łokci ze sztangielkami z supinacją, potem idziesz na wyciąg dolny i zgięcia łokci z drążkiem i na końcu zgięcia łokci nachwytem. 10 ruchów wszystko. 2, dawaj. 3, bez bujania napnij brzuch. 4, dawaj. 5. Co to dla ciebie? Dawaj. 6, 7, 8, 9. Jeszcze jeden do góry. Zatrzymaj, stop. Powoli w dół. Zatrzymaj, wstrzymaj. 2, 1. Dół. Dobra. Hantle. Dawaj. Jedziesz. Raz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dawaj, 9. Pięknie, połowa serii za tobą. Jeszcze drugie tyle. 10, 9, 8, 7, 6. Bez przerw, bez przerw. 5. Dawaj, jeszcze 4 ruchy. Bez przerw jeszcze 3, dawaj. Hop. Jeszcze 2. Jeszcze 1. Dobra, połóż. Zgięcia łokci. Złap sobie właśnie. Wyprostuj się, łopatki ściągnięte, ramiona w przedłużeniu linki i do czoła. 10, 9, 8, 7, 6, 5, dawaj, 4, dawaj, 3, dawaj, dawaj mocno, no, 3, za długa przerwa, 3, za długa przerwa, dawaj, dawaj, 2,5, dawaj, 2, dawaj, 1,5, dawaj, 1, jeszcze, jeszcze 1. To teraz weź 3 wdechy, weź 3 wdechy i jeszcze 3 razy. I 3 ruchy, no. I dawaj. Raz, dobra. Jeszcze 2. Hop, dobra. Jeszcze 1 i zatrzymaj na górze. Trzymaj, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dół. Tak. I na koniec nachwyt, ciężar dla dziewczyn i jedziesz. I dawaj, hop, hop. 3, 4, 5. I jeszcze tylko 5. Ładnie. 4, 3, 2 i 1. Nie, to się nie liczy. Jeszcze 1. Mocno, pełny zakres. Pięknie. Ciekawe, czy będzie miał teraz dość. Kacper. Koniec?
Wiesz co? Dobrze byłoby zadbać o proporcje, jak zrobiliśmy biceps, to fajnie było jeszcze dowalić jedno ćwiczenie na triceps. Może być?
Na triceps. Dobra, ale to nie jedno ćwiczenie. I nie dwa ćwiczenia. Lecimy.
Mieliśmy robić dipy, tylko że Kacper gdzieś znikł, ja pójdę go poszukać. A tu jest, dobra, dawaj Kacper. Łajza. Nie krzyżuj nóg. Tak jest. Dobra, robimy 4 ćwiczenia, tym razem na tricepsy. Zaczniemy od najbardziej złożonego globalnego ćwiczenia, czyli dip na poręczach. Widzę, że Kacper już tutaj lekko umiera po tym treningu, który robi. W końcu przy ćwiczeniach niektórych na plecy też pracuje triceps, o tym nie możecie zapomnieć. 8, dawaj. Jeszcze 2. Jeszcze 1. Idziemy dalej. Chodź, chodź Kacper. Chodź, nieokrzesany ty. Pierwsze były dipy. Następne ćwiczenie to w ogóle znajdziecie u mnie na kanale. Ostatnio nagrywaliśmy z Kacprem materiał o tricepsach. To będzie prostowanie łokci, leżąc na ławce i ciągnąc linki wyciągu dolnego. Dzięki temu jesteście w stanie bardzo mocno pracować głową długą, tą, która stanowi największą część masy mięśnia trójgłowego ramienia. Jeszcze jeden. Dobra. Chodź tutaj. Kładź się na ziemi. Dobra, trzymaj sztangę. Ramiona do tyłu, łokcie proste, sztanga za głową. Trzymasz ciągłe napięcie mięśniowe. I góra, bam. Tak jest. 10. Dawaj, 9. 8. 7. 6. 5. Dawaj, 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 dawaj. 4. 3. 2. 1. I lecimy jeszcze raz to samo. Dawaj, 10. O właśnie. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Dobra. Pięknie. Góra. Kacper. Uchwyt i prostowanie, tak. Pod chwytem. Prostowanie jednoręczne. 7. No. Dawaj. 8. Jeszcze 2. Jeszcze jeden. Mocno, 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 mocno. Dobra.
5, 6, dawaj, 7. Jeszcze 3 ruchy, dawaj. Jeszcze 2. Jeszcze 1. Dobra. Ach. I na tym chyba byśmy dzisiaj kończyli.
Przepraszam, jeżeli mogę się wtrącić, tył barku.
No.
Moja najsłabsza partia. Nie robiłem jej wczoraj z plecami, bo nie zdążyłem, wybiła północ, musiałem wracać do domu.
Która?
Damy radę ze trzy.
Poważnie? Poważnie? Masz ubezpieczenie medyczne?
Zróbmy to.
<laughs> Dawaj. Dobra, to w takim razie tak, zaczynamy od wiosłowania sztangą szeroko i to będzie wariant ukierunkowany przede wszystkim na rozwijanie tylnej części mięśnia naramiennego, a potem połączymy to z odwrotnymi rozpiętkami na sztangielkach i potem połączymy z odwrotnymi rozpiętkami w linkach na wyciągu. Dawaj, Kacper, weź sobie tutaj. Nie potrzebujesz przerwy żadnej, nie? O, no właśnie. Połóż sobie na ziemi.
No, czy nie?
Tak. Nie. Stojąc na ziemi. Złap sobie, słuchaj, całkiem na końcu sztangę. Całkiem na końcu. Jak największe pochylenie ciała i przyciągasz sztangę gilotynowo do wysokości barków. Tak jest. 2, 3, 4, 5. Plecy proste. 6, 7, 8, 9. Jeszcze jeden. 10. Dobra. Odwrotne rozpiętki. 5, 6, 7, 8, 9. Jeszcze jeden. Góra. Dobra. Połóż na ziemi. Chodź tu. Daj 15. 15. I dawaj. 2, 3, 4, 5, 6. Mocno. 7, 8, 9, 8, 7, 6. Co? 2, 5. Dawaj, dawaj, dawaj. 4. Jeszcze jeden. 3. Jeszcze jeden. 2. Jeszcze jeden, dawaj. Mocno, mocno. Pięknie. Kacper, nie puszczę. Dajesz dalej. 12. 11. 10. Dobra. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Dawaj jeszcze dwa ruchy. Bez przerw, bez przerw. Jeszcze jeden bez przerw. Dobra. I tym samym kończymy trening z Kacprem. Już nie będę mu zadawał więcej pytań, bo to już może być niebezpieczne dla jego zdrowia. A przy okazji, słuchajcie, mamy razem z Kacprem naszą nową grupę na Facebooku, Naczelni Spięci. Jeśli chcielibyście, żebyśmy z Kacprem zrobili wam taki sam trening albo zajechali was w jakichś ćwiczeniach, piszcie na grupie, piszcie, że chcecie być elementem naszych filmów i spośród najciekawszych pomysłów, najciekawszych osób zaprosimy kilka z was na nagrania do Wrocławia. Także piszcie, zapiszcie się do grupy i zapraszamy. Kacper, nagrodę za twój trening, na którym spaliłeś jakieś 1300 kalorii. Więcej. Dostajesz tutaj prezent, baton. <laughs> Pierwsze miejsce w kategorii produkt roku. W kategorii zdrowa żywność Wielkiej Brytanii, Irlandii.
Polecam i pozdrawiam.
Całe 200 kalorii. <laughs>
Muszę poczuć ten emocji zastrzyk. Wolę być lwem niż się znaleźć w jego paszczy. Z kolejnym dniem zmaga się tutaj każdy. To nie pora na sen, trenuj, ruszaj do walki. Muszę poczuć ten emocji zastrzyk. Wolę być lwem niż się znaleźć w jego paszczy. Z kolejnym dniem zmaga się tutaj każdy. To nie pora na sen, trenuj.